Damian Górski, dzień dobry.
Witam. Dzień dobry.
Już, już jesteśmy po walkach niestety, nie poszło dzisiaj.
No niestety nie poszło, no kontuzja, jaką nabawiłem się w grudniu po pojedynku z Grzegorzem Czernym, no myślałem, że popracuję nad, tylko i wyłącznie nad stabilizacją tej nogi i będzie dobrze. No wiadomo, głowa chciała, ale tutaj zdrowie nie pozwoliło na prowadzenie dalszego pojedynku. No jak już noga poszła, no głowa już nie grała, też dużo ciosów otrzymałem takich yy, srogich, no, no niestety, no nie jestem zadowolony z wyniku, bo wiadomo, no kolejna przegrana gdzieś tutaj z rzędu, a mówię, no nie tylko charakterem się tutaj pokazuje, no ale wygrane też muszą się pojawiać.
Bardziej e, w którym momencie poczułeś, że coś nie gra z tą nogą, bo wcześniej rozmawialiśmy i ty wspominałeś o tej kontuzji.
Tak, wspominałem o tej kontuzji. No w momencie, gdy no, no pierwszy upadek już poczułem, że gdzieś ta noga, nie wiem, czy ona została przez moją winę, czy, czy, czy tutaj yy, przeciwnik też miał styczność gdzieś, że, że to się odnowiło. Znaczy no, to de facto się w samej nawet nie odnowiło, tylko to, to cały czas było, no. No ryzyko było moje, no kto nie ryzykuje, nie pije szampana. No dzisiaj no niestety po prostu czara, czara jakaś tam kolejna przegrana, no wiadomo, no trudno.
A ta rotacja, zmiana rywala to też wybiło cię trochę z rytmu, czy nie?
Yy, na pewno, no gdzieś nie, nie wiedziałem, gdzieś nawet gdzieś tam spać też do, do o dwunastej gdzieś tutaj się dowiedziałem o zmianach dopiero i to też no była walczę z tym, z tym, nie wiadomo, poczekać, dopiero tak naprawdę rano, rano gdzieś już takie, już w stu procentach byłem przekonany, że walczę tutaj z, z innym kolegą. No, no mówię, no nie zmienia to faktu, że no wiadomo, każdy tu przychodzi być tu losowanie jest to i tak trzeba by się spodziewać, że no obojętnie jaki rywal by nie był, no to mogłem trafić na każdego z rywali, tak? No i tyle.
Trochę kibiców też gdzieś kibicowało ci, bo widziałem wczoraj i e, zachęcali cię w trakcie jeszcze e, całego ważenia, chociaż nie przypuszczali, że nastąpi taka zmiana. E, jesteś zawiedziony troszeczkę, że mogło to dłużej potrwać, że można było doleczyć nogę przede wszystkim i przyjechać w pełni gotowości.
Tak. No pewnie, że tak, no ale mówię, no ja, ja jestem ryzykantem gdzieś tutaj, mówię, no podejmuję, podjąłem po prostu decyzję, że zawalczę, no i chciałem tego. Yy, też no mówię, w grudniu był niedosyt yy, w pojedynku, bo de facto nie otrzymałem żadnego ciosu na, na, na twarz, tylko w dwudziestej sekundzie pojedynku poszła noga i to był koniec walki. No, no teraz no, było troszeczkę może, że dłużej, troszeczkę było wymian, dotrwałem, przetrwałem tą pierwszą rundę. Wiadomo, charakter by pokazywał dalej, żeby mógłbym walczyć, no ale pomyślałem trochę o tym zdrowiu jednak w tym teraz pojedynku, bo już naprawdę dużo tutaj zdrowia pozostawiałem w tych ringach. Yy, I tyle, no.
A ta operacja to ile mniej więcej by cię wyeliminowała ze sportu? Ty nie chcesz się operować, bo co?
No, gdzieś tutaj kwestie finansowe i problemy ze znalezieniem gdzieś lekarza, no i tyle, no. Co, co tu więcej mówić, no. Nie, trzeba też pracować, żeby utrzymywać rodzinę, no nie tylko, że tak powiem, nie jestem tylko i wyłącznie etatowym zawodnikiem, tylko po prostu trzeba jeszcze...
No tak, no z samych walk trudno chyba wyżyć też, nie?
Zgadza się, no, no zgadza się, no niestety, no taki mamy rynek, jest dużo też federacji, ja nie mówię, że tutaj gdzieś nam źle też płacą, ale mówię, no rynek się rozszerzył i gdzieś te płace są porównywalne, no i tyle. A też mówię, no tutaj jeśli chodzi o, o no pojawiły się federacje też te Fame i tak dalej, no tam są gdzieś większe pieniądze, gdzieś też już teraz sportowcy zaczęli się pchać yy, w te federacje, no daj Boże, no mówię, no każdy, każdy orze jak może, że tak powiem, no i tyle.
Zobaczymy cię jeszcze, będziesz próbował kolejnych szans tutaj, żeby jednak wystąpić, doleczyć się i w pełni zdrowia przystąpić?
Na, pe- na pewno, no mówię, gromda dla mnie to jest jak choroba, no lubię tutaj być, adrenalina jaka tutaj wpływa, no i co, no co tu więcej mówić. No tak, no pomyśleć trzeba nad, nad zdrowiem teraz jednak i, i wyleczyć się, wejść w pełni w, gdzieś w pojedynki, a nie na pół gwizdka, bo to, no, to, to jest tak zwane, no, no można to nazwać, no, że to jest na pół gwizdka, no. Ręce zdrowe, ale nogi jednak nie, noga jednak nie.
Góral, w takim razie tak, życzę doleczenia się przede wszystkim, żeby wszystko, wszystko wróciło do normy, żebyś przystąpił już w pełni zdrowy, no i przede wszystkim, żeby, żebyś był w dobrym nastroju i w dobrej dyspozycji po treningach przygotowany do walki, bez zmian rywali w ostatnim momencie.
No ale mówię, no to wielkich różnic nie robi, no mówię, po, powinniśmy się spodziewać naprawdę, no jest losowanie, tak. Spodziewaliśmy się, że na każdego jednego rywala mogliśmy trafić, no. No wiadomo, głowa, głowa była nastawiona już na tego konkretnego, później znowu się przestawiać, później nerwy jakieś.
Tym bardziej, że tam jakiś drobny konflikt się rysował.
O, nie będę tego komentować po prostu, nie będę tego komentować, mówię, no ja swoje wiem gdzieś tam, no i tyle, zostawiam gdzieś to sobie i...
Nie, jasne, jasne. Jasne, nie chciałem tutaj jakby kontynuować tematu, ale gdzieś tam wczoraj zaogniło się, widziałem wpisy, widziałem jakieś komentarze, więc, e, więc domyślam się, że, że, że zawsze, jak to mówią, każda sprawa ma podwójne dno, tak?
Nie, ja, ja, ja to rozumiem. Tak, dokładnie. Każda sprawa ma podwójne dno, ale mówię, jeżeli ktoś, że tak powiem, ma coś do mnie, to powinien najpierw przyjść do mnie, a nie gdzieś to roztrząsać wokół czy cokolwiek, no bo to jest bez sensu. Mówię, zawsze się powinno przychodzić konkretnie do danej osoby, jeżeli ma się problem, to się mówi to prosto w twarz, a nie, że gdzieś ja się dowiaduję na boku czy coś, że coś takiego się dzieje. Bo jeżeli chłopacy nawet gdzieś tam, nie wiem, byli w moim, w moim mieście czy cokolwiek, no to jest telefon, który działa w dwie strony, mogli zadzwonić do mnie gdzieś i tutaj, że tak powiem, powiedzieć, yy, powiedzieć, że, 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 że yy, No po prostu, że, że coś mają, no i tyle, no.
Że coś mają, tak?
Ja mówię, ja jestem do dyspozycji każdego, jeżeli ktoś ma, mówię, do mnie jakieś ale, to powinien ze mną rozmawiać i tyle.
Skupmy się na sporcie.
Dokładnie.
Życzę wszystkiego dobrego, życzę powrotu do zdrowia, powrotu na Gromdę. Myślę, że jednak tutaj na Gromdzie jeszcze zawalczysz i e, zobaczymy cię w dobrej formie przede wszystkim.
Pewnie, że tak, no wiadomo, no chciałbym być w, w jak najlepszej dyspozycji. No też myślałem, że w końcu sprawdzę się w, z rywalem w swojej wadze i na to gdzieś liczyłem też, no gdzieś też zrobiłem tą też większą teraz wagę o trzy kilo, byłem troszeczkę większy, no. No ale mówię, no jednak tutaj też te przepychanki w tym małym ringu, mówię, dają w kości, no jest noga chora i tyle.
Dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.